W dzisiejszej modzie i urodzie witają Państwa autorzy programu Iwona Gabryończyk i Zbyszek Pietrzak. Ewa Minge zaskakuje nas nie tylko oryginalnymi i efektownymi kolekcjami, ale także swoją działalnością charytatywną. Mogliśmy się o tym przekonać na Poznańskim Tygodniu Mody, gdzie odbył się jej pokaz, z którego dochód został przeznaczony na rzecz Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej Porozumienie bez Barier. Jak zwykle wydarzeniu tej rangi towarzyszyła gorączkowa atmosfera przygotowań i to nie tylko wśród modelek. Jako pierwszej oddajmy głos Ewie Minge, która w trakcie programu opowie nam o tym, co stworzyła na ten wyjątkowy wieczór.
Pokazałam w tej kolekcji trzy części tradycyjnie. Pierwsza część oparta na kanwie polskiej złotej jesieni, babiego lata. W tym roku tendencje światowe pokazują, że to, co jest najładniejsze, to, co jest najmodniejsze, to są kolory, które można spotkać tylko i wyłącznie w Polsce o tej porze roku. To są nasze liście klonowe, rudości, brązy, ciemne burgundy, kolory koniaku, zieleń taka bardzo charakterystyczna dla gnijących, tak to nazwijmy, <laughs> liści. Kolekcja podkreślona drogimi dodatkami, szlachetne futra, lamowania z futer, futra specjalnie ściągane z daleka, żeby były na tyle miękkie, na tyle dobrze wyprawione, żeby można było stosować je w lamówkach. Wykończenia takie, które nie usztywnią, które spowodują, że zostanie zachowana miękkość materiału, miękkość formy.
Gościem specjalnym na pokazie Ewy Minge była pierwsza dama Rzeczpospolitej Jolanta Kwaśniewska. Na początek dowiedzieliśmy się o jej spojrzeniu na świat mody.
Ja po mm, e, paru ładnych takich latach, kiedy zajmowałam się tylko i wyłącznie sprawami mm, wsparcia społecznego dla tych e, kwestii, które wydały mi się istotne, wreszcie mogę powiedzieć, że dla mnie także ważna jest moda, że jest dla mnie niezwykle ważne promowanie polskiej produkcji. Staram się ubierać u polskich projektantów, żeby mówić dobre, bo polskie.
Proszę powiedzieć, czy korzysta Pani z rad projektantów i stylistów, czy polega Pani raczej na własnym guście?
To znaczy ja chętnie oglądam pokazy mody, bardzo często wtedy, kiedy potrzebuję bardzo jakiejś konkretnej kreacji, to spotykam się z moimi zaprzyjaźnionymi projektantkami.
Jedną z nich jest właśnie Ewa Minge, która z pewnością należy do czołówki polskich kreatorów mody.
Druga część to jest moja ulubiona część. Wymyśliłam sobie ją tak bardzo kobieco, drapieżnie, ale zarazem graficznie. Czarny, biały jako główne kolory z małymi punktami, przecięciami czerwieni, czyli pojawiły się linie bądź punkty, dosłownie punkty czerwone. Czasami był to tylko czerwony but, czerwona rękawiczka. Czasami były to wploty czerwonej tkaniny między czarną, czarno-białą na przykład, kurze stopki, kraty. Kolekcja graficzna, kolekcja, która się bardzo podobała, taka również bardzo medialna, dobra do robienia zdjęć dla fotoreporterów, dobra do nakręcenia kamerą. Ja o to wszystko bardzo dbałam, żeby to była kolekcja widowiskowa. Trzecia część wieczorowa, już bardzo charakterystyczna dla mnie. Suknie wieczorowe. W tym sezonie oprócz czerni pokazałam, obiecywałam, że nie pokażę czerni, ale nie mogłam wytrzymać, musiałam coś czarnego zrobić. Pokazałam brąz, pokazałam taki, taki rudo-zielony kolor, oliwkę. To nie jest tak, że to, co pokazałam, to wszystko należy nałożyć. To była kolekcja specjalnie zrobiona w sposób widowiskowy, dlatego że cel, na który zbieraliśmy pieniądze, był dla nas bardzo istotny.
Ewa jest naprawdę, myślę, projektantką wyjątkową, rozpoznawalną. Ja już parokrotnie namawiałam moje koleżanki z różnych krajów świata, kupowały ubiory od Ewy. One są tak niezwykłe, że kobieta, która pojawiłaby się na przykład w jej kreacji w dowolnym miejscu, czy to byłby Paryż, czy Londyn, czy Nowy Jork, na największych galach wzbudziłaby natychmiast uwagę, niejednokrotnie zachwyt. Ja z przyjemnością ostatnio byłam w takiej bardzo pięknej kreacji, o którą pytała mnie się pani Laura Bush. Niezwykła <laughs> kreacja właśnie zaproponowana przez Ewy. Ona ma tak niespożyte siły i taki talent, że życzę jej, żeby stała się polską projektantką uznaną, rozpoznawalną na całym świecie.
Bardzo chciałam podziękować pierwszej damie Rzeczpospolitej, pani Jolancie Kwaśniewskiej, która już drugi raz przyjechała tu do Poznania na moje zaproszenie i zaproszenie Zarządu Międzynarodowych Targów Poznańskich. Wszyscy Państwo, którzy tu jesteście, zapłaciliście po sto pięćdziesiąt złotych razy ilość Państwa na tej sali. Dziękuję. Jest to suma, którą przekazujemy na Fundację Porozumienie Bez Barier pani Jolanty Kwaśniewskiej.
Za waszą hojność, wasze serca bardzo pięknie dziękuję. Dziękuję bardzo.
Zakończeniem tego udanego wieczoru był bankiet z udziałem zaproszonych gości. Panie mogły nabyć kreację Ewy Minge, wspomagając dodatkowo fundację, a my zarejestrowaliśmy dla Państwa przedstawione w programie wypowiedzi. Nasz program jest również oprócz mody, również o urodzie. Proszę powiedzieć, co poza ubiorem czyni kobietę piękną?
E, Jej wnętrze to jest najważniejsza rzecz. Ja myślę, że to nie jest istotne mm, tak naprawdę, jak się ubiera i, i jak się wygląda. Ja znam takie szare myszy, które mają tak piękne wnętrze, że nic im więcej nie jest potrzebne.
Tą myślą Jolanty Kwaśniewskiej kończymy nasze dzisiejsze spotkanie, zapraszając na następny program.
Smell like used before. Mm, your skin to me tastes rotten.